Święta Katarzyno, Ty, która z całego serca oddałaś się służbie Bożej, wstawiaj się za nami przed tronem Najwyższego. Twoje życie było przykładem całkowitego oddania i zaufania Bogu. W czasach trudnych, w obliczu prześladowań i cierpienia, nie wahałaś się, by stanąć za prawdą, głosząc ją nawet w obliczu niebezpieczeństwa. Twoja miłość do Boga, Twoja mądrość i cierpliwość nie miały granic. Twoje serce przepełnione było Bożą łaską, a Ty, święta Katarzyno, stałaś się światłem dla tych, którzy szukali prawdy, prawdy, która pochodzi tylko od Boga. Przychodzimy dziś do Ciebie z pokornymi sercami, pełnymi nadziei na Twoje wstawiennictwo. Wiesz, jak wielkie są nasze trudności, jak wielki ból, smutek i niepewność towarzyszą nam na co dzień. Ty, która żyłaś wśród tych samych zmagań, wiesz, co to znaczy przejść przez ciemności życia i wciąż trwać przy Bogu. Twoje życie przypomina nam, że nie ma trudności, której Bóg nie mógłby przemienić w naszą siłę, jeśli tylko Mu zaufamy. Prosimy Cię, święta Katarzyno, abyś wstawiała się za nami w naszych potrzebach. Patrzysz na nas z nieba, widzisz naszą walkę o zachowanie wiary w świecie, który nie zawsze podąża za Bożymi przykazaniami. Wstawiaj się za nami, abyśmy podobnie jak Ty nigdy nie poddali się w trudnych chwilach. Oświecaj nasze serca, byśmy umieli patrzeć na życie z Bożą perspektywą, byśmy nie ulegli zwątpieniu, lecz z ufnością kroczyli drogą, którą Bóg dla nas wyznaczył. Ty, która byłaś tak blisko Bożego serca, wiesz, jak ważna jest modlitwa, jak potężne jest wołanie do Boga, aby wysłuchał naszych próśb. Święta Katarzyno, Ty, która nie bałaś się głosić Ewangelii wśród niewierzących, spraw, abyśmy tak jak Ty nie bali się świadczyć o naszej wierze. Zwracamy się do Ciebie w naszych słabościach, bo wiemy, że Bóg wysłucha Twoich modlitw. Błagamy, wstawiaj się za nami, abyśmy nie ulegli pokusom tego świata, ale zawsze pozostali wierni Bogu. Niech Twoje modlitwy staną się dla nas źródłem siły, abyśmy z odwagą stawiali czoła wszelkim trudnościom. O, święta Katarzyno, modlimy się o Twoje wstawiennictwo w tych momentach, gdy nasze serca są zranione, w chwilach, kiedy czujemy się bezsilni. Wiemy, że Bóg dzięki Twoim modlitwom może przemienić nasz ból w pokój, Prosimy Cię o mądrość, o światło w naszych decyzjach, o poczucie Jego obecności w każdej chwili naszego życia. Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili otworzyć nasze serca na Jego wolę i z pełnym zaufaniem szli za Jego prowadzeniem. Święta Katarzyno, wstawiaj się za tymi, którzy są zagubieni, którzy błądzą w ciemnościach grzechu i niewiary. Prosimy Cię, byś wyprosiła łaskę nawrócenia dla tych, którzy odeszli od Boga. Przypomnij im, że miłość Boża nie ma granic, że On zawsze jest gotów przyjąć ich z powrotem w ramiona miłości, że nie ma sytuacji, w której nie mogliby doświadczyć Jego miłosierdzia. Pomóż wszystkim, którzy szukają Boga, aby mogli Go znaleźć w swoim życiu, aby prawdziwie Go poznali i pokochali. Święta Katarzyno, prośmy Cię także o wstawiennictwo dla naszych rodzin, naszych bliskich, którzy nie zawsze idą drogą Bożą. Prosimy Cię, abyś modliła się za nimi, aby każdy z nas mógł odkrywać miłość Bożą w swoim sercu, by nasze domy były miejscem modlitwy, pokoju i wzajemnej miłości. Wstawiaj się za wszystkimi, którzy potrzebują Bożej pomocy w uzdrowieniu swoich relacji, zarówno z Bogiem, jak i z innymi ludźmi. Twoje życie jest dla nas wzorem, jak przejść przez życie z wiarą, nadzieją i miłością. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś pomogła nam przezwyciężyć nasze słabości, nasze lęki i wątpliwości. Niech Twoje orędownictwo wyprosi dla nas łaskę Bożego błogosławieństwa, które wypełni nasze serca pokojem i radością. Bądź naszą przewodniczką na tej drodze, abyśmy zawsze dążyli ku Bogu, niezależnie od trudności, które napotykamy. Święta Katarzyno, w Twoje ręce składamy nasze modlitwy, prosząc Cię o wstawiennictwo. Z wiarą oczekujemy, że Twój wstawienniczy głos będzie wysłuchany przez Boga, który nieustannie obdarza nas swoją łaską. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, bądź z nami w każdym momencie naszego życia i prowadź nas ku pełni Bożego Królestwa. Święta Katarzyno, patronko mądrości i prawdy, prosimy Cię, abyś wstawiała się za nami w naszym poszukiwaniu Bożej mądrości.
Ty, która byłaś pełna zrozumienia i przenikliwości, wiedziałaś, że prawdziwa mądrość pochodzi tylko od Boga. Twoje życie było odbiciem tej prawdy, bo wiedziałaś, że w pełni zrozumieć Boga można tylko poprzez modlitwę, wypełnianie Jego woli i ufność w Jego prowadzenie. Wstawiaj się za nami, abyśmy i my potrafili odkrywać tę mądrość, która przemienia nasze serca i nasze życie. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś nas wspierała w momentach, kiedy stoimy przed trudnymi wyborami, kiedy czujemy się zagubieni i nie wiemy, jak postąpić, aby nasza decyzja była zgodna z wolą Bożą. Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili rozpoznać Jego głos w naszym życiu. Prosimy, abyś nas nauczyła, jak słuchać i rozumieć Boga, jak otwierać nasze serca na Jego światło, które rozjaśnia nasze drogi i prowadzi nas ku zbawieniu. Święta Katarzyno, patronko osób szukających prawdy, wstawiaj się za tymi, którzy żyją w błędzie i nie znają prawdy Bożej. Prosimy Cię, abyś wyjednała łaskę nawrócenia dla wszystkich, którzy nie odkryli jeszcze pełni Bożego objawienia. Prosimy Cię o modlitwę za tych, którzy żyją w grzechu, za tych, którzy oddalili się od Boga, aby mogli doświadczyć Jego miłosierdzia i łaski. Wyproś dla nich łaskę nawrócenia, aby ich serca zostały otwarte na Ewangelię, a ich życie zostało przemienione przez Bożą miłość. Wstawiaj się, Święta Katarzyno, za osobami, które cierpią z powodu braku pokoju w sercu. Wiesz, jak wiele osób boryka się z lękiem, smutkiem i niepewnością. Twoje życie przypomina nam, że prawdziwy pokój przychodzi tylko z Boga, a Jego obecność w naszym życiu daje nam poczucie bezpieczeństwa. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nas wszystkich łaskę pokoju Bożego, który przewyższa wszelki rozum. Niech ten pokój wypełni nasze serca i umysły, abyśmy potrafili stawić czoła trudnościom tego świata z wiarą i nadzieją. Święta Katarzyno, wstawiaj się za nami w chwilach kryzysów, zarówno duchowych, jak i materialnych. Prosimy Cię, abyś wyjednała dla nas łaskę Bożej opieki w trudnych chwilach, kiedy czujemy się bezsilni i zrozpaczeni.
Wiesz, jak ważna jest Boża pomoc w chwilach, kiedy nasze siły się wyczerpują, kiedy nie potrafimy poradzić sobie z problemami, które nas przytłaczają. Wstawiaj się za nami, abyśmy zaufali Bogu, wiedząc, że On nigdy nas nie opuści i zawsze będzie z nami, nawet w najciemniejszych momentach naszego życia. Święta Katarzyno, patronko cierpiących, prosimy Cię o wstawiennictwo za wszystkimi, którzy doświadczają bólu ciała i duszy. Prosimy, abyś wyprosiła dla nich łaskę pocieszenia i siły w obliczu cierpienia. Ty, która przeszłaś przez tak wielki ból, a jednak nigdy nie straciłaś swojej wiary, wstawiaj się za tymi, którzy dziś cierpią. Prosimy Cię, aby ich cierpienie stało się drogą do większej miłości Boga, aby mogli w pełni oddać się Jemu, nawet w swoich najtrudniejszych chwilach. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś wyprosiła dla nas wszystkich łaskę pełnej ufności w Bożą opatrzność. W życiu pełnym niepewności nie ma nic bardziej ważnego niż zaufanie, że Bóg ma plan dla każdego z nas, że nic nie dzieje się przypadkowo. Wyproś dla nas, abyśmy w każdym momencie naszego życia potrafili powierzyć nasze troski Bogu, wiedząc, że On zawsze dba o nas i prowadzi nas ku pełni życia. Pomóż nam pamiętać, że nasze życie jest w Jego rękach, a Jego plan jest doskonały, nawet jeśli czasem go nie rozumiemy. Święta Katarzyno, prosimy Cię o wstawiennictwo za naszymi rodzinami, aby w naszych domach panowała Boża miłość i pokój. Prosimy, abyś wspierała nasze relacje, aby były pełne wzajemnego szacunku, zrozumienia i miłości. Pomóż nam żyć w zgodzie z Bożymi przykazaniami, aby nasze rodziny stały się prawdziwymi wspólnotami, w których Boża obecność jest widoczna na każdym kroku. Święta Katarzyno, modlimy się, abyś była naszą opiekunką i przewodniczką na drodze życia. Pomóż nam w chwilach trudnych, bądź naszą orędowniczką, kiedy czujemy się bezsilni. Wstawiaj się za nami, abyśmy mogli w pełni doświadczać Bożej łaski i pokoju. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś pomogła nam zrozumieć, że w każdym momencie naszego życia Bóg jest z nami, prowadzi nas i nigdy nas nie opuści. Święta Katarzyno, w Twoje ręce składamy nasze prośby o łaskę wytrwałości. Ty, która żyłaś w czasach prześladowań, w czasie, gdy głoszenie prawdy o Chrystusie wiązało się z ogromnym ryzykiem, dajesz nam przykład, jak nie lękać się trudności.
Twoje życie jest świadectwem siły i wiary, która potrafi przetrwać każdą burzę. Dziś, kiedy nie spotykamy się z prześladowaniami fizycznymi, ale nasze serca są zranione przez wątpliwości, lęki i codzienne trudności, prosimy Cię, Święta Katarzyno, o wytrwałość w wierze. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, o wstawiennictwo, byśmy potrafili nie tylko wytrwać w wierze, ale także trwać w miłości do Boga. W świecie, który często odwraca się od Jego nauk, potrzebujemy Twojego wstawiennictwa, byśmy nie ulegli pokusom i nie zapomnieli, że tylko w Bogu znajduje się nasze prawdziwe szczęście. Prosimy Cię, abyś pomogła nam dostrzegać Bożą obecność w każdym momencie naszego życia, abyśmy nie szukali pociechy w rzeczach przemijających, ale w Bożej miłości, która jest wieczna. Święta Katarzyno, wstawiaj się za tymi, którzy borykają się z duchową pustką i zagubieniem. Wiesz, jak wiele osób błądzi w ciemnościach, szukając sensu życia w rzeczach, które nie przynoszą prawdziwego pokoju. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nich łaskę odnalezienia Bożej obecności, by mogli doświadczyć miłości, która daje pełnię życia. Wstawiaj się za nami, abyśmy zawsze szukali Boga w naszym życiu i nie zapominali, że On jest jedynym źródłem pokoju, radości i prawdziwego szczęścia. Prosimy Cię także o pomoc w trudnych chwilach, kiedy nasze serca są pełne wątpliwości. Wiesz, jak ciężko jest w chwilach kryzysu nie zwątpić w Boże prowadzenie. Wiesz, jak łatwo jest poddać się w chwilach cierpienia i nie dostrzegać Bożych planów, które są pełne miłości i troski. Ty, Święta Katarzyno, nigdy nie pozwoliłaś sobie na zwątpienie, nie pozwoliłaś, by Twoja wiara osłabła pomimo największych trudności. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nas dar silnej wiary, która nie boi się ciemności, ale ufa, że w końcu nadejdzie światło Bożej prawdy. Święta Katarzyno, patronko tych, którzy zmagają się z trudnościami w relacjach międzyludzkich, prosimy Cię o wstawiennictwo za naszymi rodzinami, przyjaciółmi i wszystkimi, z którymi mamy trudności. Pomóż nam przebaczać, wybaczać sobie i innym, by nasze serca były otwarte na Bożą miłość, która jednoczy, uzdrawia i przynosi pokój.
Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili patrzeć na siebie nawzajem przez pryzmat Bożego miłosierdzia, a nie przez pryzmat naszych słabości i błędów. O święta Katarzyno, bądź naszym przewodnikiem w budowaniu relacji pełnych pokoju, szacunku i miłości. Prosimy Cię, święta Katarzyno, abyś wyprosiła dla nas łaskę odwagi w głoszeniu Ewangelii. Współczesny świat często odrzuca prawdę o Chrystusie, a my, Twoi wierni uczniowie, niejednokrotnie boimy się podjąć wyzwanie mówienia o Bożej miłości. Ty, która nie bałaś się stanąć przed potężnymi władcami i mówić prawdę, daj nam odwagę, byśmy również mieli odwagę być świadkami Chrystusa, nawet w obliczu trudności. Pomóż nam głosić Ewangelię nie tylko słowami, ale także życiem, aby nasze postawy były świadectwem tego, jak wielką miłość otrzymaliśmy od Boga. Święta Katarzyno, wstawiaj się za tymi, którzy szukają pokoju w świecie, który zdaje się go nie oferować. Prosimy Cię, abyś pomogła wszystkim, którzy żyją w niepokoju, cierpieniu i smutku. Wstawiaj się za tymi, którzy doświadczają lęku, bezsilności i rozpaczy. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nich łaskę Bożego pokoju, który przewyższa wszelki rozum. O święta Katarzyno, spraw, aby wszyscy, którzy zmagają się z trudnościami, mogli poczuć obecność Boga w swoim życiu, by mogli doświadczyć pokoju, który tylko On może dać. Święta Katarzyno, prosimy Cię także o wstawiennictwo za naszymi dziećmi, wnukami i młodzieżą, aby wyrastali na ludzi pełnych wiary i nadziei, by w swoich sercach nosili miłość Boga i byli gotowi żyć zgodnie z Jego wolą. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś pomogła młodym ludziom znaleźć sens życia w Chrystusie, by byli odważni w dążeniu do świętości. Wyproś dla nich dar silnej wiary, która nie zniechęca się w obliczu trudności, ale zawsze ufa, że Bóg ma dla nich doskonały plan. Święta Katarzyno, dziękujemy Ci za Twoje wstawiennictwo i prosimy, abyś była z nami w każdym dniu naszego życia. Wypraszaj dla nas łaski, które pozwolą nam żyć w pełni Bożych przykazań i zbliżyć się do Boga. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś nieustannie wspierała nas swoją modlitwą, byśmy zawsze trwali w Bożej łasce i nigdy nie zapomnieli o Jego miłości.
Święta Katarzyno, w Twoje ręce składamy nasze serca, pełne pragnienia świętości i bliskości z Bogiem. Ty, któraś przez całe swoje życie była wzorem pokory, pobożności i oddania Bogu, prosimy Cię, abyś pomogła nam w naszym dążeniu do świętości. W dzisiejszym świecie, w którym liczy się przede wszystkim sukces i zewnętrzny blask, często zapominamy, że prawdziwa wartość człowieka leży w relacji z Bogiem. Prosimy Cię, abyś wyjednała dla nas dar wewnętrznego pokoju, który pochodzi z życia zgodnego z wolą Bożą. Naucz nas dostrzegać w codziennych, małych rzeczach Jego obecność, abyśmy stawali się coraz bardziej podobni do Jezusa, Jego Syna. Ty, święta Katarzyno, w swoich trudnych chwilach nigdy nie zwątpiłaś w Bożą obecność. Twoje życie było pełne cierpienia, jednak Ty potrafiłaś przekształcić ból w modlitwę, a cierpienie w ofiarę miłości. Prosimy Cię, abyś pomogła nam przyjąć wszystkie trudności i cierpienia, które napotykamy na naszej drodze, z wiarą i nadzieją. Pomóż nam spojrzeć na nasze życie z Bożej perspektywy, tak jak Ty patrzyłaś, widząc w każdej próbie okazję do wzrostu w wierze i zbliżenia się do Boga. Wstawiaj się za nami, abyśmy nigdy nie stracili nadziei, ale zawsze ufali w Bożą opatrzność. Prosimy Cię, święta Katarzyno, abyś otworzyła nasze serca na Bożą miłość, byśmy potrafili ją przyjąć i dzielić się nią z innymi. Ty, która byłaś pełna miłości do Boga i bliźnich, byłaś żywym świadectwem tej prawdziwej miłości, która nie szuka własnych korzyści, ale która zawsze stawia dobro drugiego człowieka na pierwszym miejscu. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nas dar miłości, która będzie pełna pokory, cierpliwości i zrozumienia. Naucz nas, święta Katarzyno, jak kochać tak, jak Bóg kocha nas, bezinteresownie i do końca. Święta Katarzyno, wstawiaj się za wszystkimi, którzy czują się osamotnieni w swojej wierze. Prosimy Cię, abyś wyjednała dla nich łaskę poczucia Bożej obecności, by wiedzieli, że nigdy nie są sami. Ty, która w chwilach prześladowań i samotności znalazłaś pocieszenie w Bogu, pomóż wszystkim, którzy dzisiaj czują się opuszczeni. Wstawiaj się za nimi, aby odkryli, że Boża miłość jest zawsze obecna, że Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci, a Jego obecność daje poczucie bezpieczeństwa i pokoju.
Prosimy Cię, abyś pomogła im przejść przez ich trudności z wiarą, że Bóg ma plan i że Jego pomoc jest zawsze na wyciągnięcie ręki. Święta Katarzyno, modlimy się za tych, którzy służą Kościołowi i ludziom, a ich posługa bywa niejednokrotnie pełna wyzwań i trudów. Prosimy Cię o wytrwałość i siłę dla wszystkich kapłanów, zakonników, zakonnic, misjonarzy oraz wszystkich, którzy poświęcają swoje życie służbie Bogu i bliźnim. Wiesz, jak wielkie jest to wyzwanie, jak często może wiązać się z samotnością i trudami. Wypraszaj dla nich łaskę nieustannego zapału, aby nigdy nie zabrakło im sił w ich posłudze. Prosimy Cię, aby ich życie było pełne owoców w postaci nawróconych serc, którzy odkrywają prawdziwą miłość Boga. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, o Twoje wstawiennictwo za naszymi ojczyznami, za tymi, którzy sprawują władzę, aby kierowali się mądrością, sprawiedliwością i troską o dobro wspólne. Wiesz, jak często polityka staje się narzędziem egoizmu i interesów, które szkodzą ludziom. Pomóż rządom i liderom na całym świecie, aby w ich sercach zagościła prawdziwa troska o każdego człowieka, zwłaszcza o najsłabszych i najbardziej potrzebujących. Prosimy Cię, aby zapanował pokój w naszych krajach, aby rządy były oparte na szacunku do godności ludzkiej, a działania polityczne nie były motywowane chciwością, ale miłością i sprawiedliwością. Święta Katarzyno, dziękujemy Ci za Twoje wstawiennictwo i prosimy, abyś pomogła nam w codziennym życiu. Bądź dla nas wzorem wierności, pokory, oddania Bogu i bliźnim. Pomóż nam, abyśmy mogli wzrastać w świętości każdego dnia, w każdym słowie, każdym uczynku, w każdej myśli. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś nas prowadziła na drodze do świętości, abyśmy pewnego dnia mogli stanąć przed obliczem Boga i usłyszeć: dobrze, sługo dobry i wierny. Święta Katarzyno, w tej ostatniej części naszej modlitwy chcemy podziękować Ci za wszystko, czym obdarzasz nas poprzez Twoje wstawiennictwo przed obliczem Boga.
Z pokorą uznajemy, że bez Ciebie i Twojego przykładu wiary nasza droga do świętości mogłaby być pełna trudów, które stawiają nas na rozdrożu. Ty jednak swoim życiem i wstawiennictwem wytyczasz nam drogę do Boga, który jest naszą prawdziwą nadzieją i zbawieniem. Dzięki Tobie możemy zrozumieć, jak ważne jest, by w każdym momencie naszego życia pamiętać o Bogu, o Jego miłości i o Jego woli, która zawsze prowadzi nas ku dobremu. Święta Katarzyno, w Twoje ręce składamy nasze prośby o łaskę prawdziwej mądrości. Ty, która byłaś znana ze swojej głębokiej wiedzy i mądrości, nie tylko teoretycznej, ale przede wszystkim duchowej, pomóż nam dostrzegać Bożą mądrość w każdym aspekcie naszego życia. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nas dar rozumienia Pisma Świętego, dar modlitwy i głębszego poznania Bożych planów wobec nas. Prosimy, abyśmy każdego dnia dostrzegali Bożą rękę prowadzącą nas przez życie, abyśmy potrafili odróżniać to, co jest zgodne z Jego wolą, od tego, co prowadzi nas z dala od Niego. Pomóż nam, Święta Katarzyno, byśmy nie tylko znali nauki Ewangelii, ale byśmy je także żyli, wprowadzając je w nasze codzienne wybory. Wstawiaj się za nami, Święta Katarzyno, abyśmy nigdy nie zapomnieli o tym, jak wielką łaską jest życie w jedności z Bogiem. Pomóż nam unikać pokus, które wciągają nas w pułapki grzechu i wyjednaj dla nas siłę, byśmy potrafili nie tylko walczyć z grzechem, ale także wybaczać sobie nawzajem, by nasze serca były zawsze otwarte na Boże miłosierdzie. Modlimy się za wszystkich, którzy borykają się z nałogami, grzechem i rozpaczą, aby odnaleźli drogę do nawrócenia i doświadczenia Bożej łaski. Prosimy Cię, Święta Katarzyno, abyś nieustannie wspierała nas w naszych duchowych walkach, abyśmy nigdy nie tracili nadziei, ale zawsze patrzyli w stronę Bożej światłości. Święta Katarzyno, modlimy się o Twoje wstawiennictwo za naszymi braćmi i siostrami, którzy zmagają się z chorobami, cierpieniem fizycznym i psychicznym. Ty, która doświadczyłaś bólu w swoim życiu, doskonale wiesz, jak wielkie jest pragnienie ulgi i pociechy. Prosimy Cię, abyś wstawiała się za tymi, którzy zmagają się z ciężkimi chorobami, o dar uzdrowienia, ale także o dar wytrwałości w cierpieniu.
Wiesz, że często to właśnie w cierpieniu zbliżamy się najbardziej do Boga, ale prosimy Cię, abyś pomogła nam nie zapominać, że On jest z nami w każdej chwili, nawet w najciemniejszych chwilach naszego życia. Prosimy, abyśmy potrafili w cierpieniu dostrzegać sens Bożego planu, który w końcu prowadzi do zbawienia. Na koniec tej modlitwy, Święta Katarzyno, dziękujemy Ci za Twoje wstawiennictwo i prosimy, abyś nieustannie otaczała nas swoją modlitwą. Prosimy Cię, abyś wyprosiła dla nas łaski, które pozwolą nam wzrastać w wierze, nadziei i miłości. Prosimy, abyśmy każdego dnia stawali się coraz bardziej podobni do Chrystusa, aby nasze życie było świadectwem Jego miłości i Jego mocy. Prosimy, abyś zawsze była naszym przewodnikiem na drodze do świętości, byśmy pewnego dnia mogli stanąć przed Bożym obliczem i usłyszeć słowa: dobrze, sługo dobry i wierny. Święta Katarzyno, modlimy się, byś wstawiała się za nami w każdej chwili życia, szczególnie w chwilach trudnych, abyśmy nigdy nie stracili nadziei i zawsze szli za Bożymi śladami. Prosimy Cię, abyś wyjednała nam łaskę wytrwałości w wierze, pokoju serca i mądrości w każdej decyzji. W Twoje ręce składamy naszą modlitwę, w pokorze prosząc o Boże błogosławieństwo dla nas wszystkich. Amen.